Andrzej Duda zdecydował się na bardzo nieoczywisty krok. Prezydent zaskarżył do Trybunału Konstytucyjnego senacką poprawkę do ustawy 2.0. O jego decyzji za pośrednictwem Twittera poinformował minister nauki i szkolnictwa wyższego, Jarosław Gowin. Andrzej Duda sprzeciwił się otwarcie Prawu i Sprawiedliwości, a właściwie senackiej poprawce głośnej Konstytucji dla Nauki. Decyzja prezydenta wywołała ogromne emocje wśród opinii publicznej. Kolejne kontrowersje wzbudziła także reakcja Jarosława Gowina, który otwarcie zgodził się z głową państwa. Andrzej Duda zaskarżył do TK senacką poprawkę Konstytucji dla Nauki. Prezydent Duda zaskarżył do Trybunału senacką wrzutkę do ustawy 2.0 gwarantującą sędziom dożywotne zatrudnienie na uczelniach. Ten przepis jest nie tylko sprzeczny z Konstytucją. Jest też niemoralny i sprzeczny ze zdrowym rozsądkiem. Pełne poparcie z mojej strony dla wniosku PAD, napisał minister nauki i szkolnictwa wyższego na swym koncie na Twitterze. Ograniczając swobodę uczelni w decydowaniu, kto i o czym ma nauczać, podważa istotę akademickiej wolności badań naukowych, nauczania i bycia nauczanym. Odbierając szkole wyższej ustawowo przyznane kompetencje, likwidują jedną z barier chroniących działalność akademicką przed nieuzasadnioną ingerencją państwa, napisał sam Duda w swoim wniosku o poprawce. O co dokładnie chodziło w poprawce zaproponowanej przez senatora Prawa i Sprawiedliwości, Marka Martynowskiego, z którą stanowczo nie zgadzały się już w przeszłości środowiska opozycyjne oraz uniwersyteckie z całej Polski. Według przepisu każdy urzędujący sędzia TK, SN lub SA, a także sędziowie w stanie spoczynku mogliby dożywotnio pracować na uczelniach wyższych bez możliwości rozwiązania umowy z inicjatywy placówki edukacyjnej.
Warunki ewentualnego wygaśnięcia kontraktu zakreślone w poprawce okazały się bardzo wąskie. Proponowany zapis sprawiałby także, iż w przypadku objęcia przez pracownika naukowego uniwersytetu stanowisk określonych w ustawie ich umowa automatycznie stawałaby się bezterminowa. Czy to początek nowego konfliktu na linii Duda-PiS? Czas pokaże, w jaki sposób Trybunał Konstytucyjny odniesie się do wątpliwości prezydenta Andrzeja Dudy. Ewentualne przystanie gremium na wątpliwości głowy państwa okazałyby się niemałym ciosem w Prawo i Sprawiedliwość oraz parlamentarzystów z ramienia partii.